To jest samochód, którym na co dzień podróżuje sam Jan Paweł. Co za granda! Co to daje? To jest taki delikatny dźwięk. Tak będę rozbierał ten samochód na czynniki pierwsze. Co sądzicie o sylwetce? Jadę tylko i wyłącznie na prądzie. A tutaj nagle patrzymy na ten ryj, co przywodzi na myśl? O masz, garb położyli. No nie! Mitsubishi poszło kompletnie inną stronę. No i właśnie, tak teraz jeździmy po mieście. No 30 na godzinę, 20. Czy nowy Outlander będzie hitem? Wyglądamy dosyć osobliwie, nieprawdaż? Tak. To jest samochód, którym na co dzień podróżuje sam Jan Paweł. Ale nie, nie ten Jan Paweł, o którym myślicie. Ten najsłynniejszy Jan Paweł, o którym myślicie. Czyli ten z serialu 1670. Bartłomiej Topa jest ambasadorem Mitsubishi Outlander. To jest model, który będę dla Was testował dzisiaj. Bartek wcielił się w mnóstwo fenomenalnych ról w swoim życiu aktorskim, ale ostatnio, no wybaczcie, ale kojarzony jest rzeczywiście z tym Janem Pawłem, który ma tę mniejszą połowę wsi Adam Czycha. Kojarzycie, kierowniku, ten serial?
Nie, ja nie oglądam.
No nie, kierownik nie ogląda seriali. No to jest dobre. A ja obejrzałem od dechy do dechy i rzeczywiście bardzo mi się podobał. Spotkaliśmy się z Bartkiem w Pabianicach na prezentacji tego modelu. To była polska premiera Outlandera i muszę Wam powiedzieć, że z dużą ciekawością i dużą atencją przyjrzałem się temu autu, bo konkurencja na rynku tych SUV-ów większych, średnio większych jest po prostu przeogromna. Co Mitsubishi wymyśliło, żeby wcielić, żeby wdrożyć w Outlandera, żeby być lepszym i od Europejczyków, i od Chińczyków? Auto jest produkowane w Japonii i niech to będzie pierwszy argument za tym, żeby bliżej się nowemu Outlanderowi przyjrzeć. Powstaje tam w fabryce, przyjeżdża tutaj, oczywiście poprzez to jest objuczone nieco większymi opłatami. To tak na wstępie. No właśnie, auto nie jest tanie, bo jest przeznaczone na rynek europejski tylko i wyłącznie w jednej wersji układu napędowego. Można zamówić 4 wersje wyposażenia, ale układ napędowy w Outlanderze jest jeden. Nie ma zwykłej benzyny prostej, nie ma zwykłej samoładującej hybrydy, nie ma diesla tutaj, jest tylko plug-in hybrid EV, czyli połączenie prostego silnika spalinowego z dwoma silnikami elektrycznymi, jeden na przedniej, drugi na tylnej osi. Co to daje? Ma to dawać przede wszystkim długowieczność. Mitsubishi daje bardzo dobre warunki gwarancji i mówi, nasze samochody, tak jak to drzewiej bywało, nie są wysilone, nie będą się psuły, będziesz mógł nim pojeździć długo. O tym świadczą też właśnie rzeczone lata gwarancji, czyli 5 lat gwarancji na całe auto, 8 lat gwarancji na akumulator jezdny i nawet do 12 lat gwarancji na nadwozie i jego perforację. Także to są te zachęty, które nawiązują do tego, z czego samochody japońskie słynęły dotychczas, czyli że właśnie raz sobie kupisz taki samochód, tak było z Mazdą, z Hondą, z Mitsubishi i potem będziesz nim jeździł przez kilka czy kilkanaście lat i przez cały czas będziesz zadowolony, a nie, że na początku się swoim autem zachłysniesz, a potem 3 razy na autostradzie będziesz musiał wyjmować manele i przesiadać się do samochodu typu assistance wraz z rodziną, bo auto nie jest w stanie samodzielnie pchnąć się do przodu. O masz, garb położyli, no nie!
O, nie było.
Co za granda! Jak tutaj Porsche do obwodnicy teraz wyjeżdżać? Ty no rozorali równą ulicę. Nie wierzę. Jakie wielkie jeszcze. O Boże, co 100 metrów. Nie, no nie, nie, no nie. Kurwa, jaki wielki ty.
No.
Ten ledwo przejeżdża, no kurwa, co to jest, no. Zobacz, jaka buła.
Ale jak? Jak?
Przecież to będzie wisieć samochód pod woziem, bo te już spadną, a tamte jeszcze nie wiadą, no. No dobra, przepisowo, 300 koni i pędzimy. Mam jeszcze zapas na 22 km z baterii, z akumulatora trakcyjnego, więc teraz mam przewagę silników elektrycznych, które napędzają samochód i nawet podczas, o jak tu na wyjściu z zakrętu, intensywnego przyspieszania auto jest elektryczne. Jadę tylko i wyłącznie na prądzie. Im bliżej dna baterii w akumulatorze trakcyjnym, tym bardziej ingerować zacznie silnik spalinowy. Ten odprężony, ten czterocylindrowy. Jak to wyłączyć? Kurwa.
Szybko nie umiem. Tam trzeba memłać w tym, nie, w zegarach jakoś.
Niestety każdą jazdę trzeba rozpocząć od tego, żeby zagłębić się w menu i wyłączyć ostrzeganie o znakach drogowych i o prędkościach, bo jest to kompletnie niekompatybilne z tym, co się dzieje na zewnątrz i bimba właściwie przez cały czas. Także można wyjść z siebie i stanąć obok, jeżeli chodzi o stres, odwrócenie uwagi od tego, co się dzieje na drodze i zdenerwowanie kierowcy od samego początku spotkania z nowym samochodem. No to niestety od 2024 roku mamy to na co dzień. Ja z tym walczę, bo tego nie znoszę, nienawidzę po prostu, jak ktoś w imię wolności ogranicza wolność mą. O, dobra, ale jak już się z tym uporamy, zaczyna się robić tylko przyjemniej, bo w samochodzie jest bardzo cicho. Ładnie szumią te elektryczne silniki. Nie jest to tak, że one są bezszelestne, jest taki delikatny dźwięk tego elektrycznego układu napędowego jest słyszalny. Spalinowa jednostka jeszcze nie załączyła się ani razu, bo jadę sobie tutaj, o, w ruchu wielkomiejskim i będę się tym samochodem zabawiał. Teraz mi się za to wydaje, że siedzę wysoko. Przed chwilą jak siedziałem i opowiadałem o wnętrzu, to wydawało mi się, że siedzę nisko, ale już jak mam przed sobą rozpostarte ulice pięknego miasta stołecznego Warszawa, to jednak wydaje mi się, że widoczność jest tutaj na pierwszym planie, a ta wyścigowa ergonomia jest na planie przynajmniej drugim, jak nie trzecim.
Co sądzicie o sylwetce tego auta? Tak stoję, patrzę i muszę wam powiedzieć, że jest to osobliwy typ. Ja tutaj nadmiernie stylówą nie grzeszę i chodzę ubrany tak, jak sam sobie się podobam i Outlander chyba wychodzi z tego samego założenia. Japończycy wymyślili coś nowego, coś świeżego, szczególnie w przedniej części nadwozia, bo w tym segmencie, słuchajcie, wszystko już było. W tym segmencie wszystko już było narysowane. Duże koło, większy prześwit, czarna lamówka albo lamówka w kolorze nadwozia. Więcej przetłoczeń albo mniej przetłoczeń. Wszyscy producenci w tym segmencie dzisiaj brylują, a tutaj nagle patrzymy na ten ryj, na tę facjatę i mówimy, Matko Święta, co tu się podziało? Nagle jakieś chromy przywędrowały. Zwykle tutaj jest takie światło LEDowe, a tutaj LEDy wywędrowały na górę. Te reflektory przednie rozstawione jakby tak na zewnątrz, niczym policyjne szperacze, wyglądają, jakby auto miało taki osłupiały wyraz twarzy, jakby było cały czas zadziwione. Tutaj segmentacja przodu następuje jak w tradycyjnych, starszych daty japońskich samochodach, ale to, co tutaj się podziało, to naprawdę jest niesamowita rzecz. Półokrągła pokrywa silnika, jak kiedyś w Range Roverze Evoque, jak kiedyś w tych samochodach, które były duże, ale jednocześnie sylwetki miały być troszkę bardziej młodzieżowe, troszkę bardziej unikatowe i troszkę optycznie wyglądać na lżejsze samochody. Także wow, z jednej strony patrzysz na niego i mówisz, Boże, jaka szkarada, a popatrzysz 3 minuty dłużej i myślisz sobie, kurczę, a może faktycznie coś w tym jest, że ta inność jeszcze wciąż istnieje, trzeba to chwalić, a nie ganić. Do tych chromów dołożono jeszcze czarno-srebrne felgi, które tutaj w miarę jakoś ratują jeszcze ten wychromowany przód, bo koncepcja koła nawiązuje odrobinkę do tych pazurów, do tych haków, które są w przedniej części nadwozia. No i tutaj z boku, muszę wam powiedzieć, znowu odrobinkę jakby z Range Rovera. Ten płaski dach, trochę Mini, trochę Range Rovera, tak będę rozbierał ten samochód na czynniki pierwsze. I na przykład w przeciwieństwie do BMW X3, które wyzbyło się kompletnie przetłoczeń, stało się samochodem prostym jak wanna, jeżeli chodzi o linię. O, piesek przyszedł. No ja jestem u siebie, ja pracuję tutaj w ogrodzie, no. A ty będziesz szczekał teraz, tak? No dobra, trudno. Pies sąsiadów zawsze na propsie. Mitsubishi poszło kompletnie inną stronę. Nagle patrzymy tutaj pięknie wyoblone te drzwi, taki próg nam się tu wytworzył i to samo na dole z tą unoszącą się ku przodowi linią. Ładnie pomyślane, ładnie wystylizowane i znowu troszkę inaczej. Tu opada linia, tu idzie do góry, jak sami widzicie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no tutaj możemy być rozpieszczeni w tej wersji, bo nie dość, że jest to dwukolorowe wnętrze, to jeszcze mamy wentylowane fotele, podgrzewane fotele, automatyczną klimatyzację. Jest tam strefa trzecia z tyłu? Jest?
Jest.
Jest, oczywiście.
Grzana kanapa.
I grzana kanapa z tyłu, żeby dzieciakom albo kierownikowi, żeby tam po prostu było wygodnie. Bardzo fajnie zawieszony samochód, bo od początku nawet na garbach poprzecznych Pokazał się, że jest sztywno zawieszony, a z drugiej strony przejechałem teraz przez 186 kanałków, które tutaj są rozrzucone po nawierzchni, tak jakby ktoś chciał na złość zrobić i nie zrobił ich w jednym rzędzie między kołami, tylko albo jedziesz slalomem, albo jedziesz w kanałkach. No to ja wybrałem to w kanałkach i też jest dobrze. Przede wszystkim jest cichutko. Trzeba wyprzedzę Białoruśkę. Tylko on mryga cały czas.
Mryga zaraz kręci, no.
No. Pamiętaj, że traktor z taką samą prędkością skręca, co jedzie.
Tak.
No nie, to nie wyprzedzę Białoruśki. No i właśnie, tak teraz jeździmy po mieście. No 30 na godzinę, 20 na godzinę i faktycznie te 85 km zasięgu wyłącznie na silnikach elektrycznych robi tutaj robotę. Badania pokazują, że mało kto, kiedy nie jedzie w trasę, kiedy nie jedzie na wakacje, pokonuje więcej kilometrów na co dzień niż te 80-85, które w tym przypadku, w przypadku Outlandera można pokonać wyłącznie w trybie elektrycznym. Czyli tutaj ta benzyna będzie nam się dołączać okazjonalnie. Ważne jest też to, że jak wyszykujemy się w trasę tym samochodem, musimy rozłożyć w czasoprzestrzeni tankowanie tego samochodu, bo zbiornik ma tylko 53 litry, czyli no, od stacji do stacji, jak będziemy go cisnąć i ta benzyna będzie chodzić non-stop, to może być krucho, bo okazuje się, że trzeba będzie co 300-350 km tankować to auto. No ale masa robi swoje, technologia robi swoje. No i ten silnik z tymi 136 końmi, w momencie, kiedy będziemy jechać z prędkością autostradową, to on tak naprawdę w znakomitej większości odpowiada za ciąg tego samochodu, czyli za pokonanie trasy z tą niemałą przecież masą tego auta. Ale zwinność tego samochodu jest naprawdę imponująca. Wystarczy musnąć pedał gazu i tylny silnik ciutkę mocniejszy, elektryczny, przedni silnik ciutkę słabszy, ale to sumaryczne 300 koni jest tutaj wyczuwalne. Nawet wyczuwalne jest przekazywanie tej mocy i momentu obrotowego na tylną oś. Wtedy, kiedy ja dodaję gazu, auto podnosi się troszkę przodem, a ja czuję, że efektywnie się z tego tyłu odpycha. O, pierwszy Outlander, zobacz, jedynka, zobacz, zobacz, zobacz.
A, o widzę.
Zbychu takiego miał kiedyś kierownik produkcji w TVN-ie, zobacz.
Miał, pamiętam, no.
No, zobacz, jaki piękny. Outlander and Outlander. Yeah! No, tradycja, nostalgia, ale zobaczcie, jeździ, no kurczę, i to nawet nie zardzewiały, nawet naprawdę fajnie wygląda. Dynamicznie. Ileż to była prostsza technologia, ile ten samochód mniejszy jest od tego, którym ja teraz podróżuję. Troszkę się standardy w motoryzacji przez 2,5 dekady zmieniły. Ale nam się trafiło.
Co się dzieje z tyłu? No, z tyłu jest najspokojniej, bym powiedział. Tutaj jest tak najbardziej klasycznie. Trochę Lexusa tutaj mamy, trochę Hondy tutaj mamy, trochę europejskiej motoryzacji, trochę japońskiej motoryzacji, ale ładnie to jest wszystko wyciosane i z tyłu też najwyraźniej widać gabaryt tego samochodu. Zobaczcie, że on jest mojego wzrostu albo nawet troszkę wyższy, chociaż z przodu i z boku nie wygląda, jakoby miał być taki potężny. Jest to duże auto. No dobra, to jak już tu jesteśmy, to zaczniemy od razu. No tak, hybryda typu plug-in musi niestety zaprzeczyć temu, z czego Outlander słynął w swoich poprzednich wersjach, gdyż ten samochód w znakomitej większości był oferowany jako auto siedmiomiejscowe. Jeszcze ten pierwszy Outlander, pamiętam, z silnikami TDI, to było auto siedmiomiejscowe. Tutaj prawdopodobnie nie, może się uda, może się nie uda, ale na razie nie jest homologowana wersja siedmiomiejscowa. Po pierwsze ze względu na akumulator trakcyjny, na silnik elektryczny, który jest umieszczony tutaj z tyłu, a poza tym przede wszystkim może na masę, bo przecież i silnik spalinowy, i dwa elektryczne plus bateria, to jakby tu jeszcze wtłoczyć 7 osób, mogłoby to przekroczyć limit wagowy tego samochodu. O, brudownik z tyłu z kablami do ładowania. No właśnie, jak to plug-in, to ładowanie musi być, to ładowanie będzie następować dosyć często, bo zasięg na tym akumulatorze jest niewielki, także te kable trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba będzie rozwijać i zwijać cyklicznie. Cóż to za napis tutaj mamy? Jako ciekawostkę powiem Wam, że system audio do Outlandera skomponowała i skonfigurowała również japońska firma Yamaha, kojarzona głównie z motocyklami, ale przecież dodać należy, że Yamaha produkuje też znakomite fortepiany, produkuje znakomite gitary i produkuje znakomity również osprzęt do nich, czyli piece, końcówki mocy i cały sprzęt audio. Ciekaw sam jestem, jak to zabrzmi. Pewnie coś tam przetestujemy, włączymy beton i zobaczymy, czy gra, nie? Czy nie. Już nie możecie się tego doczekać, ja też. Tak. Tam się drą, tu szczeka. Co to jest w ogóle tutaj? Dobra. Pieskiem się nie przejmujemy. Patrzymy. Tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o układ napędowy, to nie powinienem otwierać od razu buńczucznie pokrywy, tylko powinienem obejść auto od przodu ku tyłowi, bo tu spalina i jeden elektryk, tam drugi elektryk. Dzięki temu stały napęd na cztery koła, regulowany oczywiście elektrycznie, ale ciekawostką jest sam silnik benzynowy, bo on ma 4 cylindry. Ale jak to w przypadku japońskich konstrukcji ma dosyć dużą pojemność, bo prawie 2,4 litra. Jest wolno ssący, totalnie odprężony i sam silnik benzynowy krzesa zaledwie 136 koni mechanicznych. Może pracować w dwójnasób, może być jednym z elementów jednostki napędowej, systemu układu napędowego, a może być też po prostu agregatem prądotwórczym dla silników elektrycznych. To kierowca decyduje, w jakim trybie jedzie, może jechać w trybie tylko elektrycznym, W trybie tak zwanym szeregowym, kiedy to spaliniak jest ładowarką do elektryków, a elektryki napędzają ten samochód, lub w trybie równoległym, gdzie cały system wspomaga się wzajemnie po to, żeby uzyskać jak najlepsze osiągi. Robi się to wtedy, kiedy jedziemy po górach, kiedy chcemy jechać dynamicznie, a także wtedy, kiedy podróżujemy z większymi prędkościami. Wtedy ładowanie tych silników elektrycznych aż takiego sensu nie ma. Brzmi skomplikowanie jak sam skurczybyk, ale naprawdę działa i jest to w sumie rozwiązanie dosyć proste. Niestety plug-in hybrid zwykle powoduje, że auto z zasady staje się dużo droższe, niźli byłoby oferowane w wersji benzynowej czy jako hybryda samoładująca. No i tak też jest z Outlanderem. Spodziewalibyśmy się, że podstawowa wersja będzie kosztowała około 190-200 tysięcy złotych. Niestety podstawowa wersja, ale oczywiście z tą jednostką napędową, to 245 tysięcy, taka godnie wyposażona, godna mnie albo samego Jana Pawła, to już wydatek rzędu 300-310 tysięcy złotych. Czy dużo? No dużo niestety, ale no ta skomplikowana technologia kosztować musi. Trochę szkoda, że nie ma alternatywy, a z drugiej strony powoli zaczynamy się przyzwyczajać do tego, że samochód jest naszym drugim domem i co go napędza, schodzi troszkę na drugi plan. Chodzi o to, żeby był ładny, żeby się podobał, żeby był wygodny i żeby był funkcjonalny. Sumaryczna moc tego układu napędowego to jest nieco ponad 300 koni mechanicznych. Także to nie jest tak, że tutaj będziemy tylko eko sreko i będziemy się licytować na spalanie, bo jak takie urządzenie ma napęd na 4 koła i ma 300 koni mechanicznych, to co przywodzi na myśl? Uwaga, skupcie się teraz, lata 90. Oczywiście, a grupowy Lancer, Tommi Mäkinen, 4 tytuły Mistrza Świata z rzędu, tam też było 300 koni, tam też był napęd na 4 koła, technologia troszkę różna, ale zasada działania ta sama. Co nie jest specjalnie zaskakujące, ten samochód prowadzi się, no niestety powiem to, tak jak wszystkie samochody tego segmentu, bez względu na producenta i kraj pochodzenia. O, bardzo trudno dzisiaj jest się czymś wyróżnić, jeżeli chodzi o to takie normalne wielkomiejskie podróżowanie tymi samochodami. Duże koło, więc i opór na układzie kierowniczym całkiem spory. Spora masa samochodu, więc i jazda robi się przy tej sporej mocy i momencie obrotowym tego samochodu, jazda robi się bardzo płynna. Wydaje się, że Outlanderem bardziej się właśnie tak jak na poduszkowcu jedzie, chociaż nie jest to takie zawieszenie jak kiedyś w amerykańskich samochodach. Nie buja, ale jest bardzo komfortowo. No i ta cisza, do której dzisiaj motoryzacja nas przyzwyczaja, cisza przy małych prędkościach, bo auta dzisiaj mamy coraz słabiej wygłuszone, ale układy napędowe mamy coraz cichsze, więc jeżeli nie ma tego szumu wynikającego z dużej prędkości pochodzącego od kół, szczególnie tylnej osi, to rzeczywiście komfortowo tym autem się podróżuje po mieście.
No, pokaż ta, co tutaj słychać. O, późne rokokoko. Moi drodzy. No, ładnie to jest skrojone wszystko. Pozwolę sobie odpalić. Jeszcze mam troszkę zasięgu, także nie będzie nam tutaj huczeć spalina. Zostaniemy tylko na silniku, na silnikach elektrycznych. No i co? Wielki, rzeczywiście wyrzucony do góry ekran. Bardzo dużo przyszłości i bardzo dużo przeszłości, czyli z przeszłości mamy cały ręczny panel klimatyzacji. Z przyszłości niestety mamy bardzo dużo fortepianowej czerni, która, jak wiemy, nie jest łatwa w utrzymaniu i nie jest to wdzięczny materiał we wnętrzu w samochodzie. Z przyszłości mamy też bardzo dużo wszelkiego rodzaju ostrzeżeń i bimbadeł i tych wszystkich rzeczy, które ci urzędnicy nakazują tym biednym inżynierom skomponować i do tych samochodów dzisiaj wtłoczyć. Ale jest skórka, jest miękko, są rąby, tutaj troszkę jak w Mercedesie, boczki drzwiowe i siedziska foteli, to jest fajne. Tutaj jeszcze nieoczekiwanie ten chrom nam wskoczył, to jest nawiązanie do zewnętrza, do tych kłów, zębów czy haków, które tam są. Z tradycyjnych wartości i elementów pokrętło, znowu trochę jak w Land Roverze, w Range Roverze, no i kiedyś też w samochodach Mitsubishi możemy sobie tutaj tryby offroadowe wdrożyć, a tutaj zaś tymi dwoma guzikami zmieniamy tryby jazdy, czyli tryby sterowania układu hybrydowego. Indukcyjna ładowarka jest, widzę. Co ważne, nie siedzi się tutaj tak jak kiedyś w Outlanderze wysoko, siedzi się nisko, deska rozdzielcza wypuszcza nam się tutaj bardzo mocno do góry, szyba się wtedy staje troszkę mniejsza, a ja czuję się otulony, opakowany tym samochodem i rzeczywiście wygląda na to, że i w długich trasach też da radę tutaj komfortowo pojechać. Ładnie to jest skrojone, ładnie. Kiedyś to był bałagan, pamiętam, w tych japońskich samochodach. Dzisiaj mamy to wszystko poukładane i nawet ładnie pachnie. Dobra, poprzełączam się troszkę trybami. O, tu jest to. Normal, EV, Save i Charge. O, dam sobie charge na chwilę, żeby... O, teraz uruchomił się silnik spalinowy i jednostajnym zakresem obrotów ładuje mi akumulatory. Ekonomicznie jest to oczywiście nieuzasadnione, bo ładowanie akumulatorów z benzyny wysokooktanowej jest <laughs> drogie, ale jak ktoś potrzebuje na przykład dojechać gdzieś i potem wie, że przez parking będzie się chciał przejechać na silniku elektrycznym, to może sobie na tych kilka kilometrów swój samochód doładować. O. To teraz koniec z ładowaniem, przełączam się tylko w tryb elektryczny. To się wszystko odznacza tutaj pięknie na małym ekranie, może być też oznaczone na dużym ekranie.
O, relaks, co to? Uuu. No jest masażyk, proszę bardzo, nie wiedziałem, nawet dopiero odkryłem. A, i w trybie elektrycznym auto przełącza się również w tryb rekuperacji, więc jeżeli chcę popodróżować tym autem tylko na silnikach elektrycznych, to prowadzę go nie do samego zatrzymania, ale w znakomitej większości jednym pedałem, czyli hamowanie jest przy odpuszczeniu, przyspieszanie przy naciśnięciu. Strasznie to wszystko skomplikowanie brzmi. O, ale relaks mi się podoba. No, jakby dzieciak z tyłu kopał. Tak? Nie kop tatusia. Podsumowując, czy nowy Outlander będzie hitem? Myślę, że nikt tego nie wie dzisiaj, ale myślę, że ci, którzy mieli doświadczenia z Mitsubishi, mieli doświadczenie z japońskimi samochodami, rozejrzą się bacznie dookoła i postanowią jednak zdecydować się, że wydadzą może troszkę więcej pieniędzy, ale będą chcieli mieć ów nieoceniony dzisiaj święty spokój przez najbliższe lata. Nie wiemy tak naprawdę, w którą stronę potoczy się chińska motoryzacja. Można zaryzykować, zapłacić mniej, ale znowu nie wiadomo, jak będzie z częściami, jak będzie z serwisem, jak będzie z ewentualną odsprzedażą. Pamiętajcie, że wartość rezydualna używanych samochodów, nazwa brzmi skomplikowanie, ale jest to niezwykle ważny czynnik. Taki samochód po nawet kilkunastu latach, jeżeli będzie zadbany, jeżeli będzie miał robione przeglądy, można sprzedać za przyzwoite pieniądze. Jeżeli wejdziemy finansowo, zainwestujemy w samochód chiński, nikt z nas dzisiaj nie wie, jak ta wartość rezydualna po latach wyglądać będzie. Także dla spokojnych, usposobionych na luźno klientów być może to się okaże rozwiązanie na medal. No, a poza tym główny argument? Jeździć taką furą jak Jan Paweł.